Siemanko miłośnicy detailingu, w dzisiejszym odcinku hit czy kit, a mianowicie będziemy sprawdzać to.
Jest to filmik, który znalazłem gdzieś tam w rolkach, to było na Instagramie czy na, w TikToku.
Właśnie nie pamiętam, gdzie mi to wysłałeś, ale...
Nieważne, ale znaleźliśmy taki filmik gdzieś tam właśnie na socialach, ale jeszcze zanim przejdziemy do czynności właśnie, które chcemy wam pokazać, taka mała wzmianka o tym, że generalnie pod wpływem ciepła lakier puchnie i dlatego gdzieś tam może częściowo te rysy kamuflować, tak samo jak się poleruje na przykład i podnosi się temperaturę na, na elemencie, który jest polerowanym, też poniekąd wytniemy te rysy, większość tych rys nam po prostu się ukryje, ponieważ lakier spuchnie i pod wpływem ciepła wszystko się wyrówna. Zresztą mieliśmy już odcinek, gdzie też mieliśmy właśnie przetarcie lakieru, przepolerowanie, tam generalnie jak polerowałem maszyną rotacyjną na, chyba na, na filcu to już było.
Przepol... no, przypolerowanie.
Na samym końcu był filc, mimo że ścierałem coraz większej ilości lakieru, jednak ten lakier cały czas był, zamiast się zmniejszać jego wartość, to cały czas rosła, a to właśnie przez to, że ten lakier puchł.
Czyli będziemy dzisiaj posługiwać się lampką inspekcyjną, bo musimy sprawdzić, jak te rysy się zachowują w takim porządnym świetle. Będziemy sprawdzać wszystko pirometrem i dodatkowo jeszcze miernikiem lakieru, więc przejdźmy do grzania Passata. Mnie tylko jeszcze ciekawi, kto jak nie my moglibyśmy takie wariactwo sprawdzić. Dawaj lampkę.
Dawaj. Ty, co ten paździerz jest matowy? W matowym kolorze, czy co?
S- satyna.
Satyna.
Widzicie, jak to wygląda? Zobaczmy, a, czy faktycznie mamy teorię co do tego filmiku, eh, ale zobaczymy tak naprawdę. Jeżeli to nie zadziała, pokażemy wam później, dlaczego to tam działało.
E, tutaj mamy taką ryskę i koło tej ryski będę mniej więcej w ten sposób mierzył. Ile tutaj mamy? Czekaj.
Ile jest? Ile jest?
dziewięćdziesiąt pięć mikronów.
Kurde, to jak na tym Japońcu.
Oryginał. Oryginał, dobra. To co, przechodzimy teraz do, pra do prania, chciałem powiedzieć. Przechodzimy teraz, ile ma to stopni?
dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, tutaj w tym miejscu dwadzieścia sześć.
Dobra, przechodzimy do grzania.
To on tam pod kątem tak to podgrzewał, czy nie?
Nie wiem, zobaczymy, czy to w ogóle cokolwiek będzie działać.
Nie.
Czekaj, e, pali się.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Ale żeś to nagrzał. Kiełbasy można smażyć.
Czy gorąco to faktycznie. Zobacz, i żadna rysa nie zeszła.
No nie zeszła. A zobacz teraz mikron. Dawaj mikrony, zobaczymy. Było dziewięćdziesiąt pięć mikronów.
Ale czekaj, bo... O, tu jest też gorąco.
Nie no, gorące jest.
Ile to masz?
siedemdziesiąt. No spada trochę.
osiemdziesiąt pięć. To co jest? Skurczyło się?
Czekaj, bardziej w prawo przełóż.
Nie no, przecież z tej strony patrzyłem. osiemdziesiąt osiem.
Ja bym to podgrzał jeszcze raz.
Tak?
Tak, grzej patrz.
Dobra, na szybko i dawaj miernik. Czemu to nie spuchło? Miało spuchnąć.
Ty, bo może być tak, że miernik reaguje też pod, na, na temperaturę, bo coś on zaczyna mrygać. Może za gorąco.
Dobrze, że to twój miernik psujemy, nie mój.
Ty, ale...
Co? No nie, no nie ma śladu.
Jak? Zobacz, to się zrobiło takie, widzisz?
No to jest tłuste od palca, bo tłuszcz, no...
No nie.
Pod wpływem temperatury tłuszcz się przeniósł na lakier i...
Coś tu się zmatowienie małe dokonuje.
Dobra, moim zdaniem kit.
Kit. Że co?
Jakie jest nasze zdanie, co tu się zadziało? Pokażemy widzom, dlaczego był taki efekt na tym filmie?
Możemy pokazać.
To patrzcie teraz.
Ja, znika. Działa, działa.
Ty, to działa, to działa. Dobra, patrzcie teraz. Magia świąt by miłośnicy detailingu. <laughs> I co, Mateuszku? Kolejny odcinek, który jest kitem, nie hitem.
Jest to kit. A tam było, ja nie pamiętam, czy może tam było napisane, że gdzieś tam w opisie, że to jest P P F.
Tam nie było, że P P F. Ja że zaraz wezmę zresztą telefon. Weź ty, bo mi pada.
Pada? Przecież nie pada, słońce świeci.
Pada.
Czekaj, jak ja mam cię tu wpisanego?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Alojzy Motyka. Co?
Ostatnio dbam o zdrowie, dlatego piję alkohol tylko w dni na literę P.
To chyba nie to.
Poniedziałek, potem wtorek, później środa,
Nie to?
Nie, to nie to.
prawdopodobnie czwartek, piątek, przed niedzielą, po sobocie.
Szukaj dalej.
To nie to?
To też nie to.
Takie bzdury mi wysyłasz czasami, że ja nie wiem, czy się z tego śmieję. O!
To też nie to.
To ja pokażę zaraz, co ty mi wysyłasz. Zegarki.
Zegarek na sprzedaż. Ło, tam się źle czułem.
O.
Nie, to też nie to. O, to to. Ty, tego nie rozczytamy. Ale tu nie jest nic, że folia. Jak, zobacz, błotnik. No nie, to nie jest folia.
Czekaj, ale to, to jest... A kiedyś potrafiłem po... A to jest po...
W rosyjsku?
Po rosy... To jest rosyjsko albo ukraińsko to jest... Nie nazywa się tego cyrylicą.
Jak widzicie, nie ma co się zawsze sugerować na pierwszy rzut oka tym, co widzicie w internecie. Ten odcinek jest totalnym kitem, ale my od początku w sumie podejrzewaliśmy, że tam jest folia P P F położona.
No tak, no bo jeżeli nawet się słoń, lakier się rozgrzewa w słońcu, szczególnie czarny do siedemdziesięciu stopni Celsjusza, także te, te rysy generalnie powinny znikać przy takim, przy takiej temperaturze, a jednak coraz bardziej są widoczne.
Są powłoki elastomerowe, są powłoki, e, tak jak na przykład U N C R, które się regenerują po, inaczej. Mikrorysy zanikają, ale
Ja nie wiem, czy jeszcze U N C R jest. Teraz się chyba przerobiło, Max Protect się chyba przerobił na Aquę.
no, chyba tak. W każdym bądź razie no, miało to takie właściwości, że zasklepiało po prostu sobie rysy po jakimś dłuższym czasie. Ta powłoka się jakby układała.
No tak, ale to też jest zależne od tego, czy masz na przykład rysę zrobioną wtedy, kiedy lakier jest czysty, czy jest brudny. No bo jeżeli jest brudny i ci wejdzie, i wejdzie, wejdzie troszeczkę brudu w, ten, w tą rysę, no to już się nie zasklepi, no bo będzie między jedną a drugą stroną będzie coś, co będzie jednak robiło, nie wiem, tak jakby granicę, której nie da się przejść.
Oczywiście.
No po prostu będzie coś dzielić te dwa odcięte czy nadcięte ze sobą fragmenty.
Oczywiście masz rację i ty masz często rację, a...
No czasami się zdarza.
Dobra, nie powiedziałbym tego nigdy prywatnie, powiedziałem to specjalnie do kamery, żebyście wiecie, a wiecie dlaczego, bo w tym momencie chcę też powiedzieć, Mati robi szkolenia z autodetailingu, więcej info znajdziecie na strefie widza w w w kropka miłośnicy detailingu kropka p l i tam możecie zajrzeć i się skontaktować a propos szkoleń. A palnikiem też pokazujesz, jak usuwać?
Dokładnie, a jeszcze wszystko pokazuje. Jak świnie się palnikiem opala, pokazuje też. A tak swoją drogą, <laughs> tak swoją drogą to chciałem się zapytać, kiedy uaktywnisz moją stronę internetową, bo
<gasps>
właśnie, dwa,
Mleko stary na gazie zostawiłem.
<laughs> dwa miesiące.
Kończymy, kończymy.
Trzymajcie się, widzimy się w następnym, w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć.